Przypowieść o talentach no, najczęściej nastręcza nam trochę kłopotów i to zwykle są te pomyłki z tymi talentami takie, że y, dość powierzchownie sobie przypisujemy, przypisujemy tym talentom po prostu zwykłe zdolności, ale myślę, że y, domyślamy się, że nie, one, nie, on, nie chodzi o jakieś tam właśnie zdolności, ponieważ każdy talent jest naprawdę ogromnym ciężarem i życie również jest ciężkie i chodzi o ciężar naszego istnia, istnienia, ciężar gatunkowy naszego istnienia. Nie każdy ma taki sam ciężar do zniesienia. I jakoś tak dziwnie się składa, że ci, którzy mają najciężej, najlepiej na tym wychodzą, a ci, którzy mają najlżej, nawet pozbywają się tego, co jest jakimś małym sensem ich życia. I ta przypowieść o y, talentach jest taką przypowieścią o sensie naszego życia. Myślę, że nawet można powiedzieć o celu naszego życia, ponieważ ten gospodarz, y, który miał tych trzech y, służących, on przekazał im swój majątek i w Biblii greckiej ten majątek nazywa się uzija, czyli istnienie, bycie. Równie dobrze można przetłumaczyć po prostu życie. To jest majątek. I każdy z nas otrzymał jakiś, jakiś ciężar życia. Jakieś życie, które jest ciężarem. Jeden ma pięciokrotnie większy od drugiego, drugi dwa razy cięższy. Są i również tacy, którzy mają tylko swój ciężar, nie dźwigają nawet innych ciężarów, oprócz siebie samego, bo sami dla siebie są ciężarem, takim talentem, którego nie mogą znieść i ciągle go gdzieś tam ukrywają. I nasze istnienie, moje istnienie, twoje istnienie, twoje życie jest ci dane nie po to, żebyś nic z nim nie zrobił. Przypowieść mówi nam bardzo wyraźnie o tym, że trzeba jakoś zaangażować się we własne życie, że trzeba coś zrobić z własnym życiem. Po pierwsze, co jest najważniejsze w naszym życiu i co sprawia, że albo czujemy, że nasze życie ma sens, albo nie, to odkryć, do czego jesteśmy powołani. I trzeba to odkrycie również obdarzyć pewnością. Być pewnym tego, czego się pragnie w sercu. Kiedy już człowiek odkryje pragnienie swojego życia i zobaczy, co jest powołaniem jego życia, nie powinien się już wahać. Biblia nam mówi, że szatan, kiedy widzi, że mamy wątpliwości, jakieś wahania, nie jesteśmy pewni tego, w co się angażujemy, czym żyjemy, czego pragniemy, on wchodzi w to i niszczy sens naszego życia. Powoduje niezliczone wątpliwości, udręczenia, natręctwa, lęki, zahamowania, żeby tylko sparaliżować nas przed myśleniem.
żeby sparaliżować nasze życie. I w tej Biblii oryginalnej każdy z tych ludzi, każdy z tych sług, ten, który miał pięć i dwa talenty, oni starali, starali się z tymi swoimi talentami coś zrobić. Nie pozostawali tylko na takim etapie swojego życia, że coś otrzymali od tego Pana i na tym poprzestali. Otrzymujesz życie, ale na tym nie wolno ci poprzestać. Trzeba z tym życiem coś zrobić, gdzieś zainwestować, w coś włożyć to swoje życie, w coś po prostu wsadzić. I tak ci dwaj yy, przychodzą właściwie do tego samego miejsca, do jakiegoś banku. Oddają swoje yy, talenty bankierom i właściwie to jest taka czynność ryzykowna, bo w tym momencie, kiedy oni otrzymują pięć talentów, są bogatymi, ale w momencie, kiedy przychodzą do banku, to jest to wielkie ryzyko, bo może bank splajtować, może bank zbankrutować, może właściciel banku uciec z talentami, ale oni ryzykują. Wierzą, że ten bank, do którego trafili, jest bankiem, który nie zdefrauduje ich y, wartości. Że nie zostanie wykorzystane to źle. Wkładają więc swoje te talenty i w tym momencie tracą. Wszystko tracą, co mieli. Nie mają nic. Wierzą tylko, że w ostatecznym rachunku okaże się, że na tym zarobili. I patrząc swoje życie, yy, moje własne osobiste życie, widzę, że ja zainwestowałem w bank, który nazywa się Zakon Paulinów. Zainwestowałem swoje życie w powołanie, w kapłaństwo, w życie zakonne. I akurat tak wypadło, że trzy talenty mi przypadło, bo mam trzy śluby. I te talenty dałem w obrót Panu Bogu, Jezusowi. Moim bankiem jest też serce Maryi. Nie wiem, jaki będzie efekt ostateczny. Wierzę tylko, że Pan Bóg tak będzie obracał moim życiem we wszystkie strony, że nie tylko On będzie z tego zadowolony, ale ja na tym dobrze wyjdę. Ja mam prawo może mówić tylko w tej chwili o sobie. Nie wiem, jakie ty pytanie powinnaś sobie teraz zadać, czy powinnaś zadać. W co zainwestowałaś? W co zainwestowałeś swoje życie? W jaki bank wsadziłeś talent swojego istnienia? Tam jest wprost napisane bankierom. Kiedy Pan przyszedł do tego rozliczenia i wziął tego ostatniego sługę, który ukrył swój talent, mówi, dlaczego nie dałeś bankierom? Dla mnie takim bankierem jest na przykład Niepokalane Serce Maryi. To jest mój najlepszy bank, to jest sejf. Sejfem też jest tabernakulum i widzę, że moje życie, które inwestuję w Bogu, przynosi mi już teraz, już teraz mi przynosi takie refleksy sensu, bo wiadomo, że ludzkie życie jest cały czas poddane presji rozpaczy i ciągle człowiek ucieka przed zwątpieniem w to, po co w ogóle żyje. Ale gdybym nie zainwestował w to serce Maryi czy w Jezusa, to nie wiem, czy jeszcze bym żył.
Jest też napisane w tej Biblii, <clears throat> że Pan powiedział, jeśli byś zainwestował u tych bankierów, jeśli byś oddał swój talent swoim bankierom, to zyskałbyś. <clears throat> I przypowieść jest taka interesowna, jest taka ze smaczkiem biznesu. Aż trochę nas dziwi to, że w tak uduchowionej Ewangelii możemy spotkać się z tak bardzo finansową przypowieścią. Ale w życiu, życie jest w ogóle biznesem. I albo jest biznesem duchowym, albo jest biznesem nieduchowym. Może zduszonym, czy może po prostu takim biznesem materialnym nawet. Gdzieś człowiek musi postawić na, na, na jakąś kartę, jakąś wartość. I kiedy Pan mu mówi, ty byś zyskał, to Biblia grecka nazywa to ten zysk ekardezen. To pochodzi od słowa kerd, czyli lis, przebiegłość. Czyli byś zyskał, czyli byś wyszedł na tym jak lis. Gdybyś to oddał bankierom, to byś wyszedł w swoim życiu na tym jak lis. Bo nie byłoby cię może widać przez jakiś czas, ale później miałbyś w tym wszystkim bardzo wielki zysk duchowy. I myślę, że właśnie chyba z tego wynikała ta wściekłość, ta złość tego ostatniego człowieka, który przyszedł i miał tylko jeden talent. On miał takie bardzo złe wyobrażenie o życiu, o sobie, ale co najgorsze, on po prostu nic nie zrobił w życiu. Wziął to życie, siadł na tym talencie, wykopał dół, zakopał ten talent i nic nie zrobił. I tak może być również z naszym życiem, że otrzymaliśmy życie i tak czekamy, aż ktoś z tym życiem naszym coś zrobi. To jest najgorsza rzecz, jaka może ci się przydarzyć. Ty masz coś zrobić ze swoim życiem. I przypowieść nam podpowiada, żeby zastanowić się, komu najbardziej się opłaci powierzyć życie. W jakie ręce chcesz oddać swoje życie? Jakiemu człowiekowi? Jakiemu Bogu? Jakiej firmie? Jakiej wspólnocie? Ale czy człowiekowi, czy firmie? Najważniejsze, czy chcesz oddać swoje życie Bogu? Czy w sakramencie małżeństwa, czy w życiu zakonnym, czy w jakimkolwiek innym powołaniu? Czy swoje życie oddajesz w ręce Boże? To jest pytanie takie bardzo ważne, bo wiele w tym wszystkim jest może imitacji i pozorów, nawet zasadzek szatana. Można bowiem się nie oddawać Bogu, chociaż być z Bogiem. W tej przypowieści wszyscy trzej ludzie są sługami Pana i każdy z nas może być w jakimś własnym mniemaniu sługą Boga. Ale dopiero finisz okaże, czy myśmy coś naprawdę zrobili z naszym życiem. Czy to życie się rozwijało, czy ono się rozmnażało, przymnażało czegoś.
I jeszcze jedna rzecz, jeszcze jeden rys taki bardzo istotny. Ten człowiek nie był w stanie wyrzec się tego, co otrzymał. Nie był w stanie się wyrzec swojego życia. Coś takiego właściwie każdego z nas czeka na każdej drodze powołania, bo i w małżeństwie, i w życiu zakonnym człowiek musi się wyrzec swojego życia, swojego czasu, swoich planów, swojego zdrowia, swojego piękna, swoich możliwości, swoich talentów, wreszcie swoich marzeń. To wszystko jest oddawane. Tego się wyrzekamy. I w lustrze tej przypowieści dzisiaj widzę swoje życie i zastanawiam się, co jeszcze ukryłem przed Bogiem, co jeszcze próbuję zachować, ukryć. Bo byłoby ze mną chyba bardzo niedobrze, gdybym w ogóle nie chciał swojego życia gdzieś stracić. Życie i tak stracimy. Albo dla Boga, albo dla ludzi, albo dla siebie samych. Z tym, że w tym ostatnim wypadku człowiek nic nie zyska. Nie odzyska swojego życia i nic nie zyska. Tylko w tych dwóch pierwszych wypadkach jest naprawdę tutaj przyrost. Opłaci się to zrobić. I tak podejrzewam, że te pięć talentów są pewnym symbolem, może i pięciu ran Chrystusa, takie oddanie się Chrystusowi, a może też pięć, pięć ksiąg biblijnych, pięcioksiąg, tutaj widzimy jakaś pełnia prawa, takie oddanie się Bogu. Może te dwa talenty przypominają też sakrament małżeństwa, jak męża i żonę. To też jest na tym jest tutaj ogromny zysk. Jeśli człowiek tutaj naprawdę oddaje się całym sercem i ciałem w tym małżeństwie. Najgorzej jest wtedy, kiedy człowiek zostanie sam, sam dla siebie, sam w sobie. Nie chodzi mi o to sam samotny, o stan samotny, o stan, kiedy jesteśmy sami, bo można w małżeństwie być sam, samotnym. Można być w zakonie samotnikiem, wyizolowanym, autystycznym, jakimś zduszonym człowiekiem, mnichem, który żyje tylko dla siebie. I można być samotnym człowiekiem, a jednocześnie żyć dla innych i dla Boga. Chodzi właśnie o to serce, że, że w tym sercu człowiek szuka tylko siebie. I to jest takie zakopanie talentu. Nic nie zrobił z tym talentem. I nieraz spotykam ludzi, którzy mają wiele żalu do Boga, pretensji, takiego złości nawet na Niego. I akurat ten trzeci sługa miał taki żal do swojego Pana. Mówi, ja wiedziałem, że Ty jesteś taki, że Ty mi dasz życie, ale Ty mi w ogóle w życiu nie będziesz chciał pomóc. Że Ty tam chcesz zbierać, gdzie nie siałeś. Ty mi każesz tutaj siać, Panie Boże, męczyć się na tym świecie, a później Ty będziesz zbierał chwałę. O nie, ja tak właśnie nie będę czynił. Nie dam Ci swojego życia. I ten człowiek, on sobie o Bogu myśli najgorsze rzeczy.
Nie miał tak ciężko w życiu, ale miał najcięższe wyobrażenie o Bogu, że Bóg jest niesprawiedliwy. I dlatego nie chciał nic zrobić dla tego Pana Boga. Nie chciał mu się oddać, nie chciał mu się powierzyć. Żył w lęku. Bojąc się, ukryłem twój talent. Nawet do tej chwili nie utożsamił się z tym swoim talentem. To jest twój talent. Z takim wyrzutem to brzmi. Nie utożsamia się z Bogiem. Nic nie zrobił ze swoim życiem. Ukrył to swoje życie. Nie zaryzykował stracić swojego życia, czy to dla Boga, czy dla człowieka. Nic. Tylko dla siebie żył. Jakież pytania mogą się nasuwać dzisiaj, yy, czytając i rozważając tę, tę przypowieść w naszym sercu? W co zainwestowałem swoje życie? Gdzie tracę swój, swoje talenty istnienia? Swój czas, swoją miłość, swoje uczucie, zdrowie, myśli. Czy już wybrałem drogę swojego życia, wybrałam drogę swojego życia, w którym postanowiłam sobie, czy postanowiłem sobie stracić wszystko, bo i tak stracę. Komu najbardziej opłaci się powierzyć swoje życie? A może coś jeszcze ukrywam przed Bogiem? Może siebie ukrywam przed Bogiem? Może mam jeszcze zagrzebane przed Panem Bogiem ukryte swoje pożądania, pretensje, żal, lęk przed istnieniem, niechęć przed tym, żeby życie moje się rozwijało. Może stąd biorą się, biorą się we mnie te oskarżenia i oskarżam Boga o to, że Bóg jest okrutny, niesprawiedliwy w moim życiu. Dlaczego? Ponieważ za mnie nic nie zrobi. Ponieważ dał mi życie, abym sam to zrobił. Abym sam coś zrobił ze swoim życiem. Cokolwiek w tym życiu przeżyłem. Czy mam do Niego żal? Czy buntuję się na Boga? Jaki naprawdę lęk kazał mi ukryć mój problem przed Bogiem? Moje ukryte przywiązania, ukryte nieprzebaczenie, ukryta pogarda, ukryta nienawiść, ukryty grzech, ukryta, ukryta prawda, czyli życie w kłamstwie i wreszcie ukryty bunt do Boga. Czy coś takiego jeszcze we mnie jest? Ale co najgorsze, czy boję się swoje życie stracić?
Moje niezadowolenie z życia są na pewno związane z moim nierealistycznym żądaniem wobec życia, że życie samo się rozwinie, że życie samo się rozmnoży, że samo życie za nas zrobi wszystko. Kiedy człowiek nierealistycznie wyobraża sobie to, jakie życie powinno być, jak ono powinno wyglądać, łatwo jest o to, żeby oskarżył Boga. Bo powiedzmy sobie bardzo właśnie realnie, jeśli ty nic w swoim życiu nie zrobisz, to Bóg też nic za ciebie nie zrobi. Amen.